Szanowni słuchacze, szanowni widzowie, proszę zobaczyć, co się dzieje w tej naszej kochanej Polsce. Tutaj mamy parametry inflacyjne. Inflacja normalna cztery przecinek dziewięć, zaś żywnościowa inflacja sześć przecinek osiem. Proszę bardzo, mamy prawie najwyższą inflację, sześć przecinek siedem, najwyższą inflację żywnościową w Europie. Tutaj mamy Europę. Proszę bardzo. Najwyższa inflacja w Europie, a wmawia się nam, że mamy dobrą gospodarczą sytuację. Proszę bardzo, sześć przecinek siedem to oznacza, że żywność drożeje rok do roku prawie siedem procent. To jest dobra jakość polskiej gospodarki, to jest dobra sytuacja polskiej gospodarki. Wcześniejszy miesiąc sześć przecinek dwa inflacja, tu mamy sześć przecinek siedem. Proszę bardzo, żywność, proszę bardzo, jak w Europie, w Szwajcarii żywność tanieje, minus zero przecinek dwa procent, we Francji inflacja żywnościowa to tylko zero przecinek sześć procent, w Luksemburgu zero przecinek osiemdziesiąt pięć procent, czyli o tyle drożeje rok do roku żywność. W Portugalii jeden przecinek sześć, na Cyprze dwa przecinek jeden, w Grecji dwa przecinek dwa, w Hiszpanii dwa przecinek cztery, we Włoszech dwa przecinek pięć. W całej strefie euro to jest tylko dwa i pół. W Belgii dwa przecinek pięćdziesiąt dwa, w Finlandii dwa przecinek pięćdziesiąt sześć, w Wielkiej Brytanii trzy, w Albanii trzy, w Austrii trzy przecinek jeden, na Słowacji trzy przecinek dwa, w Malcie trzy przecinek dwa, w Irlandii trzy przecinek trzy, w całej European Union trzy przecinek trzy, w Niemczech trzy przecinek czterdzieści dwa, w Słowenii trzy i pół, w Holandii trzy przecinek dziewięć i tu się dopiero zaczyna wielki problem. W Nederlandach trzy przecinek dziewięć, ale większość tych krajów, które wyczytałem, mają bardzo niskie oprocentowanie kredytów hipotecznych. Tak? Czyli tutaj mamy taką inflację, ale trzeba zrozumieć, że oni bardzo mają tanie kredyty i nie mają aż tak napompowanych cen nieruchomości jak w Polsce. Proszę bardzo. Tutaj mamy oprocentowanie, proszę. Specjalnie pokazuję na tej stronie, żebyście Państwo wiedzieli, bo wielu ludzi myśli, że ja sobie wymyślam te rzeczy. Proszę bardzo, we Francji oprocentowanie Europejskiego Banku Centralnego dwa przecinek cztery. dwa przecinek cztery w całej strefie euro, dwa przecinek cztery, dwa przecinek cztery, Irlandia dwa przecinek cztery, Finlandia dwa przecinek cztery, Litwa, Łotwa, Estonia, Słowacja dwa przecinek cztery, Włochy. Kredyty hipoteczne oprocentowane są w całej strefie euro około dwa procent, trzy procent. Są produkty na półtora procent w strefie euro. W Szwajcarii oprocentowanie spadło do zero przecinek dwadzieścia pięć, a w Polsce co? Oprocentowanie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć, kredyty oprocentowane siedem przecinek osiem dziewięć procent. dziesięć procent, dziewięć procent R R S O. To jest nie do utrzymania. My jest, ludzie się zastanawiają, czy będzie dobrze, czy będzie źle. My, przecież my w Polsce jest tak zła sytuacja obecnie, ludzie się zastanawiają, czy coś się stanie polskiej gospodarce. To się stało polskiej gospodarce, to się już dzieje, już teraz. Teraz. Jesteśmy na totalnym dnie. Na totalnym dnie oprocentowania. Oczywiście no, ludzie w-, są profesorowie w Polsce ekonomii, którzy Polakom wpajają, Że to jest dobrze, że mamy tak wysoko oprocentowane kredyty, że ludzie nie są w stanie kupić sobie normalnej wielkości nieruchomości, a ci, którzy kupili, to muszą spłacać gigantyczne odsetki. No są tacy profesorowie ekonomii. Moim zdaniem takiemu człowiekowi powinno się zabrać nie, nie to, że profesurę z ekonomii, ale i doktorat z ekonomii. Ale i doktorat, i może nawet magistra z ekonomii, zdegradować go do licencjatu. Ja tak uważam. Tak samo trzeba e, e, zerżnąć e, takiej profesorce ekonomii, e, profesurę z ekonomii i, i chyba kazać wszystkim jej doktorantom zdawać jeszcze raz za to, że powiedziała, że lepiej mieć jeden miliard na przykład e, w nisko oprocentowanej waluty na jeden procent, niż za to kupić złoto, prawda, i mieć z tego osiem miliardów. Rozumiemy to? Jest taka y, profesorka ekonomii, która powiedziała, że lepiej dostawać półtora procent odsetek, niż to, żeby ci y, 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 pieniądze rosły siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent w skali roku od zakupu. Bo gdybyśmy kupili za miliard funtów, czy za miliard dolarów, czy za miliard euro złota w, w dwa tysiące szóstym roku, to dzisiaj ten y, y, miliard y, w złocie byłby warty osiem miliardów, a trzymanie y, pieniędzy y, miliard y, funtów to by dawało nam dwa procent w skali roku. Czy półtora w zależności od którego roku. dwa i pół, półtora, dwa, trzy, pół, zero. No to są tego rodzaju ludzie. No i Polacy w nic nie są w stanie się w nic jorgnąć, bo przecież, przecież nikt nie wymaga od zwykłego Polaka, który chce po prostu zarabiać pieniądze, ciężko pracować, budować biznes, wymagać od niego jakichś takich bardzo, to są jednak finalnie, no niestety jeszcze bardzo skomplikowane rzeczy dla wielu ludzi, właściwie dla większości. Oczekują od profesorów, że jak profesor ekonomii powie, to to będzie relatywnie jakaś prawda. A to widzicie, jak jest. Proszę bardzo, to są wszystko dane. To jest specjalnie ekster, ekster, niepolska strona, proszę. Inflacja średnia cztery przecinek dziewięć, inflacja średnia w Niemczech dwa przecinek dwa, we Francji inflacja średnia zero przecinek osiem. To jest joke. No w Hiszpanii dwa przecinek trzy. We Włoszech jeden przecinek dziewięć. A pokazują nam, że inflację mamy cztery przecinek dziewięć w Polsce, tą taką średnią, czyli taką średnią ze wszystkiego, a bilety na przykład potrafią, nie wiem jak w innych miejscach, ale gaz przecież podrożał skrajnie, kilkadziesiąt procent rok do roku drożeje. Bilety potrafią podrożeć w Gdańsku dwadzieścia do trzydziestu procent rok do roku. A inflację pokazują nam tą średnią uśrednioną cztery przecinek dziewięć procent. No, jedzeniowej widocznie się nie da okłamać, no i pokazują prawdziwą zapewne pi razy drzwi, że jest to sześć przecinek siedem procent. Proszę sobie to wyobrazić. Nasza inflacja jest między, między Gwineą, Egiptem a Gruzją i Kenią, i Kambodżą, i Bośnią i Hercegowiną, i Jamajką, i Togo.
Tu mamy, to jest światowa, prawda? Jesteśmy na totalnym szczycie światowej inflacji żywnościowej. Tam pominąć te skrajne kraje, które mają po dwadzieścia procent, no i proszę bardzo, tu jesteśmy, jesteśmy tutaj, pyk, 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 ta Polska jest tutaj, a popatrzcie, ile krajów jest za nami. Ale nam się wmawia, że żywność to dobrze, że drożeje nam żywność, to rozumiecie to? No chyba tego jeszcze w historii nie było, żeby pojawili się profesorzy ekonomii że, i powiedzieli, że to dobrze, że Polakom drożeje chleb i tam, nie wiem, coś tam, <laughs> ziemniaki, prawda? To są jaja. Patrzcie, żywnościowa inflacja na dół, patrzcie, tyle krajów ma niższą niż Polska. Popatrzcie, już tu nie będę wymieniał, co to są za kraje, ale w znacznej części to są kraje trzeciego świata. Patrzcie, to jest inflacja żywnościowa. No popatrzcie, no większość krajów świata, no osiemdziesiąt czy tam osiemdziesiąt pięć procent krajów świata ma mniejszą żywnościową inflację niż Polska. Tak? Oprocentowanie gigantyczne. Zrozummy to, że, w po-, że zrozummy to. W Hiszpanii to jest wszystko prawda. W Hiszpanii e, oprocentowanie, w Hiszpanii oprocentowanie kredytów e, i ceny nieruchomości pozwalają na to, żeby sobie kupować stumetrowe e, mieszkania, apartamenty e, za jedną trzecią minimalnego wynagrodzenia. Jedną trzecią mini-, za tydzień, za tydzień lub dziesięć dni pracy kupujesz stumetrowe mieszkania w dosyć, w dosyć fajnych miejscowościach. Stumetrowe. A wiecie, tam nie trzeba gazu, a w Polsce jeszcze gigantycznie drogi gaz. Sytuacja ekonomiczna w Polsce jest tak tragiczna, że chyba ja, ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem, wiecie co, mnie to tak przeraża, bo mnie to zastanawia, jeżeli sytuacja ekonomiczna w Polsce jest tak tragiczna, to jakim cudem kandydat Kaczyńskiego i Morawieckiego, czyli Nawrocki, czyli ludzi, którzy dopuścili do tego wszystkiego tutaj, bo oni są za to odpowiedzialni oczywiście, tak? Może y, mieć szansę zostać prezydentem. Albo jak kandydat Tuska, który tego nie naprawił przez ostatnie dwa lata i właściwie jeszcze pogłębił tą złą sytuację. Te, ten Trzaskowski warszawski też ma szansę. Albo wygra kandydat jednych partaczy, albo wygra kandydat drugich partaczy. Jak? Ja, i widzicie, i, i co? No tak się dzieje. Tak się dzieje. No ludzie mnie pytają, jaka, co, co, jaka jest sytuacja w Polsce. No to właśnie jest taka. To właśnie jest taka sytuacja w Polsce. W Polsce na masową dodatkowo skalę i ludzie się pytają, dlaczego taka jest. No między innymi dlatego, że w Narodowym Banku Polskim trzymamy y, waluty y, upadających gospodarek, znaczy się upadające waluty, tak? No upadającej gospodarki, na pewno upadającą gospodarką jest upa- gospodarka Wielkiej Brytanii, ale upadające waluty są Kanady, Australii, Nowej Zelandii, spadające skrajnie. I to ja pokazuję to wszędzie, szanowni państwo. To, co się dzieje, to jest niebywałe. To jest po prostu niebywałe. Niebywałe. To jest niebywałe. To jest naprawdę niebywałe, żeby trzymać w wartości pięćdziesięciu miliardów, o pięćdziesięciu, o wartości pięćdziesięciu miliardów waluty, które skrajnie spadają do franka szwajcarskiego, do złota, do srebra.
Ja tego nie rozumiem. Dlatego jesteśmy biedni, bo gdybyśmy zamiast tych walut australijskiego, kanadyjskiego, nowozelandzkiego i funta brytyjskiego kupowali złoto, tak jak Niemcy, powinniśmy być jak Niemcy i mieć i, i zamiast y, dolarów australijskich, kanadyjskich, nowozelandzkich i funta brytyjskiego powinniśmy kupować złoto przez ostatnie dwadzieścia lat, a nie kupowaliśmy. Mamy bardzo mało złota. I byśmy dzisiaj zamiast pięćdziesiąt miliardów euro w tych walutach mieli trzysta miliardów, no bo to złoto podrożało osiemset procent od dwa tysiące czwartego szóstego roku. To w zależności kiedy byśmy kupowali, moglibyśmy mieć cztery razy więcej tych pieniędzy albo pięć razy więcej tych pieniędzy. No w zależności jakbyśmy się tam strzeliwali, jakby, no to powiem tak, głupek by, gdyby kupował zamiast tego, to by dzisiaj miał trzysta miliardów. To głupka by było można tam postawić i tego by mówić, kupuj co jakiś czas i tyle. Głupek by to zrobił. No, no ale no mamy profesurę ekonomii, która uważa, że lepiej było na przykład, ja to ciągle pokazuję na tym przykładzie. No gdyby z, za miliard funtów w dwa tysiące szóstym czy za miliard dolarów kanadyjskich, australijskich czy nowozelandzkich kupić za miliard tych pieniędzy złota w dwa tysiące szóstym roku, tylko wtedy, proszę bardzo, bo tu jest gold, proszę bardzo, X A U, G B P, tu mamy funta, prawda, tylko wtedy, proszę bardzo. To gdybyśmy kupili, to do dzisiaj mielibyśmy, jeżeli chodzi o, o funta, to akurat w funcie, bo to różnie, prawda, ale to się tak samo zawalają mniej więcej pi razy drzwi te waluty. No to mamy tutaj dwieście, no to yy, trzysta, widzicie, tu jest trzysta, yy, a tu mamy dwa tysiące pięćset, prawda? No to ile? Już dziewięć, yy, w ostatnich, popatrzmy, w ostatnich dniach to nawet wzrosło do dwa tysiące chyba pięćset czterdzieści czy coś takiego, proszę bardzo. Tu mamy dwa tysiące pięćset czterdzieści. No to jest yy, więcej niż osiemset procent, prawda? Bo tam było dwieście dziewięćdziesiąt kosztowała jedna moneta kiedyś. A to w, w szóstym roku. No to razy dziewięć to byśmy mieli, powiedzmy, jakbyśmy się jeszcze wstrzeliwali w te dołki, to dzisiaj moglibyśmy, jakby ktoś dobrze wstrzeliwał się w dołki, to byśmy dzisiaj mieli naprawdę te pięć razy więcej, jak nie sześć razy więcej tych, tych pieniędzy. To byśmy nie mieli pięćdziesiąt miliardów w tych walutach, które wymieniłem, a razy pięć to byśmy mieli, szanowni państwo, dwieście pięćdziesiąt miliardów. Byśmy byli dwieście miliardów euro, czy tam liczył jak liczył, albo dwieście miliardów dolarów do przodu. No ale profesura ekonomii w Polsce uważa, że lepsze trzymać właśnie takie walutki upadające do wszystkiego, do franka, do, do złota i które płacą półtora procenta. Bo tyle dzisiaj są oprocentowane na przykład tam, no ile tam teraz te, te, ten kanadyjski i ten australijski? dwa i pół procenta czy tam dwa są oprocentowane. To nie chodzi o Kanadę, Australię i tak dalej, no ale taka jest rzeczywistość. No i druga rzecz. Dlaczego Polacy płacą wysokie oprocentowanie i dlaczego jest wielka inflacja? Bo się dzieje coś, co się musi dziać. Mamy najniższy wiek emerytalny w całej Europie prawie i najmniej wymaganych lat em, pracy do otrzymania emerytury. Ludzie przechodzą na masową skalę w wieku pięćdziesięciu sześćdziesięciu lat, a w, za granicą będą przechodzić w wieku sześćdziesięciu siedmiu, sześćdziesięciu ośmiu i muszą pracować trzydzieści, trzydzieści pięć lat, czterdzieści.
Czyli wypra- wypracowywują gospodarki. No ale zaraz na masową skalę Polacy z Polski, państwo polskie będzie wypłacać Polakom, którzy pracują w Niemczech, w Belgii, w Danii, w Skandynawii, w Wielkiej Brytanii, Irlandii i wielu, wielu innych krajach, emerytury w wieku pięćdziesięciu pięciu i sześćdziesięciu lat. Na masową skalę będziemy dofinansowywać pracownika brytyjskiego, Polaka, ale pracownika brytyjskiego, prawda, Polaka, ale pracownika niemieckiego. No, niemieckiego pracownika szybszy, szybszymi o, o osiem lat albo czasem o trzynaście lat emeryturami z Polski. Tam będą pracować jeszcze trzynaście lat, żeby łaskawie ewentualnie dostać emeryturę, jak dożyją, a z Polski już będą dostawać. A będą pracować dla Niemca, Belga, Holendra, Skandynawa, Brytyjczyka. Przecież to jest, co to w ogóle jest za kraj ta Polska? Zrozummy to. To nie, nie jest do utrzymania, musimy to zrozumieć. No i, no i oczywiście mamy tych właśnie kandydatów. Kandydat PiS, który jest za utrzymaniem tego bagna, który szczyci się tym, że no, obalił czterdzieści dwa, że to największym, chyba mówi, że największym jego osiągnięciem, jego osiągnięciem życiowym jest obalenie czterdziestu dwóch pomników sowieckich. Wiecie co? Gdyby się zwołało chłopów, prawda, ludzi, mężczyzn, powiedzieli: weźcie, weźcie, bo w sobotę będziemy wszyscy w całej Polsce demontować pomniki sowieckie. Każdy niech weźmie, każdy niech weźmie, każdy niech weźmie młotek, widły gnojne i rozwiążę problem. I nie będzie pomników sowieckich w dwie godziny, browar za darmo. <laughs> No nie było, do tego nie potrzebujemy prezesa I P N-u, który i żadnego I P N-u, który kosztuje nas miliardy. No ludzie by poszli za darmo, by tam każdym młotkiem stuknął i tyle. No to są tego rodzaju ludzie, szanowni państwo. No to jest, to jest obłęd, tak? No i to się dzieje i będzie się dziać, a dodatkowo, no zrozummy to, Polska będzie coraz biedniejsza, bo w Polsce y, jest tyle firm, które nie płacą podatków w Polsce, te są to te duże korporacje i które zyski wypływują z Polski, a high paid jobs są też poza Polską, nie? W tych firmach. No i to się nie skończy, no trzeba to zrozumieć. No taka jest sytuacja, bo ludzie się mnie pytają, jaka jest sytuacja ekonomiczna, bo by chcieli podjąć jakieś tam decyzje. Jakieś tam decyzje chcieliby podjąć. Na przykład yy, w sprawie głosowania. Ja nikogo nie namawiam na głosowanie czy nie na głosowanie. No ale mówię, no to tu macie, macie taką sytuację i tak samo na przykład WIG dwadzieścia. Macie yy, WIG dwadzieścia. Proszę bardzo. WIG dwadzieścia. dwa tysiące sześćset czterdzieści trzy. WIG dwadzieścia od y, początku swojej historii y, nie podwyższył swojej ceny. Te, widzicie, tyle samo kosztuje. Byk, pyk, spada sobie, rośnie. Tylko zarabiać na WIG dwadzieścia na spekulacji. <laughs> Bardzo dużo można zarobić. Nic. Tutaj troszeczkę jest rzeczywiście, jest najwyżej od, rzeczywiście jest najwyżej od dwa tysiące jedenastego roku, ale co to jest? To jest nic, tak? To tam psikus taki, prawda? No jest najwyżej od dwa tysiące jedenastego, ale to jest psikus, nie? To jest psikus.
No, ja to uwa-, ja, ja, ja to WIG dwadzieścia powinien kosztować dzisiaj, szanowni państwo, jakieś dziesięć dwadzieścia razy więcej, nie? A kosztuje, proszę bardzo, w dwa tysiące dziewięćdziesiątym dziewiątym kosztował właściwie tyle samo, co dzisiaj już. To, to tak jakbyś miał dom i byś w nim ciągle wszystko remontował co trzy lata, no, no, nowe dachy, nowe ściany, nowy sprzęt, nowe A G D, nowe to i on kosztował tyle samo, co czterdzieści lat temu. No i WIG dwadzieścia cały tyle właśnie kosztuje, a to głównie spółki Skarbu Państwa. <laughs> Rozumiemy to? I to, no i dziwicie się, dlaczego tak jest. No bo między innymi dlatego, że do szwajcarskich banków na przykład się, się wysyła półtora miliarda złotych i nikt nie wie, gdzie są. Przecież o, to tam tylko pracują, oni nie wiedzieli, przecież to tylko tam pracują, tak? No dlatego, szanowni państwo. No i to nie, nie, nie minie, nie ma żadnej dobrej sytuacji w Polsce, jest sytuacja zła i koniec. Nie ma żadnej dobrej sytuacji, nie ma żadnego rozwoju gospodarczego w Polsce, rzeczy się budują, bo się budują, ale nie ma żadnego wysokiego rozwoju gospodarczego w Polsce, koniec, kropka. Proszę bardzo, tak wyglądał rozwój gospodarczy w Polsce. Ciągle to pokazuję. Po raz następny, po raz następny, po raz następny. Eee, w dwa tysiące ósmym roku P K B pięćset trzydzieści pięć miliardów, w dwa tysiące dwudziestym P K B sześćset pięć miliardów. I tyle. Czyli tyle samo co w dwa tysiące. I tutaj dopiero P K B nam wyskoczyło, bo drukarka ruszyła, bo ściągnęli gigantyczne pieniądze z nas w postaci gigantycznych podatków za gaz, za prąd, gigantycznej inflacji i tyle. I nie ma. I nam się wydaje, że jest inflacja duża, P K B duże. A i tak ma, jest tylko ma osiemset dziewięć, w dwa tysiące dwudziestym trzecim to i tak jest sześćdziesiąt procent więcej tylko niż w dwa tysiące ósmym. W tym samym czasie się Wietnam się rozwinął czterysta, czy tam trzysta trzydzieści procent, czy czterysta trzydzieści procent, Wietnam dwieście, Filipiny dwieście i tak dalej, i tak dalej. Opowiada nam się, że, że Hiszpania jest, że jesteśmy bogaci jak Hiszpania, a Hiszpanie mają dwa razy większe P K B niż Polacy. Trzy razy tańsze kredyty, pięć razy tańsze nieruchomości, pół raza wyższą wypłatę miesięczną minimalną, a stumetrowe mieszkanie kupujesz w tydzień pracy na płacy minimalnej, znaczy się kredyt opłacasz, lub w dziesięć. W takich droższych to piętnaście dni, nie? Są też bardzo, bardzo drogie, no ale tu też możemy mówić o, o Krupówkach, czy, czy centrum samego Sopotu, czy centrum Warszawy, to bez sensu, nie? No tak się dzieje, szanowni państwo, oprocentowanie gigantyczne. Nie, ja nie, nie ma żadnej nadziei, nie ma nadziei, nie będzie. Wszystko, wszystko w Polsce jest kłamstwem. Ekonomia jest kłamstwem, gospodarka jest kłamstwem, rozwój gospodarczy w Polsce jest kłamstwem yy, i tyle. Ani jednej elektrowni atomowej, ani nie mamy dużego lotniska. Koniec, kropka. Nie mamy. Nie mamy szybkich pociągów, nie mamy, mamy, o drogi, do, drogi mamy, no ale no wreszcie, no jak się, no kraj istnieje, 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 to jakieś te drogi chyba musi mieć, nie? No chyba musi mieć jakieś drogi, czy nie? No to jakieś drogi chyba musi mieć, prawda?
No. Jakoś, jakoś towary wywożone z, z Polski muszą być, nie? I, i zyski. <laughs> I przywożone tutaj towary, żeby Polacy kupowali trzy razy za drogo, nie? No i tyle. Taka jest prawda. Tyle. System nie do utrzymania. Dlatego macie gigantyczną, mamy gigantyczną inflację. Gigantyczne oprocentowanie. Wszystko przecenią. Taka jest prawda. My nie jesteśmy na skraju zapaści, my w tej zapaści jesteśmy i jest pytanie tylko i wyłącznie, czy my z niej w ogóle wyjdziemy. No ale nie wyjdziemy, no to Trzaskowski będzie, nie wyjdziemy, Nawrocki będzie, już się zadeklarował, że, że Nawrocki i Trzaskowski, oni się zadeklarowali, że będzie jak było, czyli będzie źle. No Nawrocki się zadeklarował sam. Powiedział, że jest za utrzymaniem systemu, systemu <laughs> emerytalnego obecnego, który jest nie do utrzymania. P K B, nie wiem, Danii jest cztery czy pięć razy wyższe, a mają wiek emerytalny sześćdziesiąt siedem, trzeba tam wypracować kawał czasu też, no, ale mają podlinkowany, już wiedzą wszyscy obywatele, dlatego są bogaci, dlatego mają pięć razy wyższe P K B. Już wiedzą, że im będą dłużej żyli, tym później dostaną tę emeryturę, bo mogą nawet dostać, jeżeli wiek się średni przedłuży w Danii, na przykład to system emerytalny podniesie sam, samoczynnie i takie jest prawo, e, na przykład do siedemdziesiątego roku życia. No, no mają pieniądze, bo pracują. Mają pieniądze, bo pracują, a Polacy nie chcą pracować, ale to, szanowni Państwo, kto jest temu wszystkiego winny? Polacy są winni. No Polacy są winni. To Polacy chcieli darmowych kredytów zero procent, już teraz nie chcą. Polacy są winni. Polacy chcą spółek Skarbu Państwa. Polacy są winni. Polacy chcą T V P, Polacy chcą zagranicznych spółek tutaj w naszej stronie. No wielu nie chce, ale większość w ogóle lachę w to wbija i ich to w ogóle nie obchodzi. Korupcja się poszerza i tak dalej, i tak dalej. Kto jest winny? Polacy są winni. Tak. Polacy są winni. Brytyjczycy są winni za sytuację swojego kraju, Ukraińcy są winni za sytuację swojego kraju, Niemcy są winni za sytuację swojego kraju, a Polska jest winna za sytuację swojego kraju. Koniec, kropka. Ja wiem, że są czasem problemy, że ktoś cię napadnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale no, so, czasem można wybrnąć z takich sytuacji. Czasem nie ma wyjścia, tak? Ale no gospodarczo to my nie możemy tutaj, no bo to nie jest żadna napaść, to jest wszystko można robić na zimno i tak dalej. No ale tacy są. To wszystko można odmienić w chwilę, no ale kto tego nie robi? Polacy tego nie robią, bo nie chcą. Przecież nie domagają się tych wszystkich zmian, albo nie chcą. Za sytuację gospodarczą w Polsce są winni Polacy. My, my, ja, wy i oni. Pozdrawiam, do usłyszenia wkrótce. Cześć.